Cześć, tu Chemia z pasją, Kinga Kordier. Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam Was na moją kolejną krótką lekcję z chemii. Na dzisiejszej lekcji chciałabym Wam powiedzieć pokrótce, co to jest kation, co to jest anion, a potem pokazać Wam, w jaki sposób można łatwo porównać promień atomu z promieniem kationu, jeśli chodzi o rozmiary, który jest większy, czy promień atomu, czy promień kationu, czy promień atomu, czy promień anionu itd., itd. Lekcja ta kierowana jest głównie do uczniów 7 i 8 klasy szkoły podstawowej i pierwszej klasy liceum, bo jestem przekonana, że maturzyści, którzy będą w przyszłym roku zdawać maturę, nie mają kłopotów z pojęciem kation, anion, określaniem ilości elektronów w danym kationie czy w danym anionie, ani w porównywaniu wielkości promieni atomowych w stosunku do promieni jonowych. Przejdźmy na kolejny slajd. Na kolejnym slajdzie pojawia się krótkie pytanie, w jaki sposób tworzy się kation. Co to jest kation? Kation inaczej jon dodatni. Jon dodatni. I teraz zastanawiamy się, jon dodatni, czyli ma plusiki czy minusiki? Dodatni, czyli plusiki. Dodatni dodajemy, czyli będą się pojawiać w indeksie górnym przy symbolu pierwiastka plusiki. Jak powstaje kation? W ogóle jeszcze trzeba wspomnieć, że kation posiada nadmiar protonów w stosunku do ilości elektronów, czyli on ma więcej protonów niż elektronów. W atomie liczba protonów i liczba elektronów są równe, natomiast jeśli powstaje nam kation, przeważa liczba protonów w stosunku do liczby elektronów. Jak się tworzy kation magnezu? Odszukujemy w układzie okresowym magnez, okazuje się, że on ma elektronów 12. O ilości elektronów mówi nam liczba atomowa, liczba porządkowa. Atom magnezu ma elektronów 12. Jak się utworzy kation Mg2+, to oznacza, jeśli mamy 2+, to oznacza, że atom musiał oddać 2 elektrony. Jeśli mamy 1+, oznacza, że atom oddaje 1 elektron. Czyli skoro atom magnezu posiada 12 elektronów, oddaje 2 elektrony, to kation Mg2+ posiada tych elektronów 10. Dokładnie tyle, ile najbliższy mu helowiec, czyli neon. Przechodzimy do sodu. Odszukujemy w układzie okresowym sód. Okazuje się, że atom sodu ma tych elektronów 11. 11, czyli żeby utworzyć Na+, kation sodu musi oddać jeden elektron. Po oddaniu, po pozbyciu się jednego elektronu, powstaje nam kation sodu i ten kation sodu będzie miał w tym momencie 10 elektronów, czyli dokładnie tyle samo, ile najbliższy mu helowiec, czyli neon. Przechodzimy dalej, idziemy w stronę kationu wapnia. Wapń, atom wapnia ma tych elektronów 20. Wapń leży w drugiej grupie, w czwartym okresie. Odczytujemy sobie jego liczbę atomową. Okazuje się, że wapń ma elektronów 20. To znaczy, żeby utworzyć kation Ca2+, wapń musi pozbyć się dwóch elektronów. Pozbywa się tych dwóch elektronów, oddaje je i wtedy 20 minus 2 powstaje nam kation Ca2+, który ma tych elektronów 18, dokładnie tyle, ile najbliższy mu helowiec, czyli argon.
Przejdźmy na kolejny slajd. Na tym slajdzie chciałabym Wam pokazać, jak najłatwiej sobie porównać promień atomu z promieniem kationu. Jeśli chodzi o rozmiary, co jest większe, promień atomu magnezu czy promień kationu magnezu? Najpierw sobie spójrzmy, ile mamy elektronów w atomie, ile mamy elektronów w kationie magnezu. Atom magnezu ma 12 elektronów, to co wcześniej sobie sprawdziliśmy w układzie okresowym. Żeby powstał nam kation, czyli muszą się nam oderwać te minusiki. Odrywają się nam minusiki, powstają nam plusiki. Czyli oddajemy elektrony, atom magnezu oddaje nam 2 elektrony, 12 minus 2, powstaje nam Mg2+, który ma 10 elektronów. 12 minus 2 jest 10. 12 jest więcej niż 10. Czyli więcej elektronów, większe jabłuszko, większy promień atomu. Mniej elektronów, mniejsze jabłuszko, mniejszy promień kationu. Czyli w tym wypadku promień atomowy jest większy niż promień kationu. Jak to sobie inaczej pokojarzyć? Większe jabłko mieści więcej pestek, mniejsze jabłko mieści mniej pestek. Więcej pestek, 12 pestek, 10 pestek, mniejsze jabłuszko. Przejdźmy dalej. Na kolejnym slajdzie przedstawiłam również porównanie na podstawie jabłuszek dla sodu. Sód, atom sodu ma tych elektronów 11. Powstaje nam kation sodu Na+. Po oddaniu jednego elektronu, czyli 11 minus 1, otrzymujemy 10 elektronów i powstaje nam kation sodu Na+. Jeden plusik, bo oddał jeden elektron. 10 jest mniej niż 11, czyli 11 duże jabłuszko, 10 małe jabłuszko. 11 pestek, żeby się zmieściło w jabłku, jabłko musi być większe, a 10 pestek, jabłko może być mniejsze, bo mieści mniej pestek. Teraz przejdźmy do anionu. W jaki sposób tworzy się anion? Więc znowu, tak jak to było w przypadku kationu, najpierw sobie powiemy, co to takiego anion. Anion, czyli jon ujemny, czyli w indeksie górnym pojawiają się nam minusiki przy symbolu danego pierwiastka. Aniony mają nadmiar elektronów w stosunku do protonów. Więcej jest elektronów niż protonów. Jak się tworzy anion? Weźmy sobie pod uwagę anion siarki S2-. Odszukujemy w układzie okresowym siarkę, która leży w 16 grupie, trzecim okresie. Siarka ma elektronów 16. Żeby utworzyć anion S2-, musi przyjąć dwa elektrony. Tyle, ile mamy minusików, tyle dany atom przyjmuje elektronów. Skoro jest S2-, to znaczy, że musiała przyjąć dwa elektrony. Siarka ma elektronów 16, czyli po przyjęciu dwóch elektronów 16 plus 2 daje nam 18. Czyli S2-, anion S2- będzie miał dokładnie tyle samo elektronów, ile najbliższy helowiec dla siarki, czyli argon. Co się dzieje z bromem? Br-. Brom leży w 17 grupie, czwartym okresie, ma elektronów 35. Żeby utworzyć anion bromu Br-, Atom bromu musi przyjąć jeden elektron. Po przyjęciu tego jednego elektronu 35 plus 1 otrzymuje 30, anion bromu ma 36 elektronów, czyli dokładnie tyle, ile najbliższy mu helowiec, czyli krypton. Najbliższy helowiec dla bromu, czyli krypton. No i teraz atom i anion bromu, porównanie na jabłuszkach. Kation, nie kation bromu, tylko atom bromu, Br, ma 35 elektronów. Po przyjęciu jednego elektronu atom bromu staje się anionem, powstaje nam Br-, który ma tych elektronów o jeden więcej, bo 36. Czyli znowu więcej elektronów musi być większe jabłuszko, więcej elektronów, większy promień. Czyli promień anionu będzie większy niż promień atomu. Tam, gdzie jest więcej elektronów, tam będzie większy promień. Więcej pestek, czyli większe jabłuszko. Mniej pestek, mniejsze jabłuszko. Spójrzmy jeszcze na przykład z siarką. Siarka 16 elektronów, przyjmuje 2 elektrony, czyli 16 plus 2, 18 elektronów i powstaje nam anion S2-, anion siarki S2-. Siarka 16 elektronów, czyli małe jabłuszko, 18 elektronów, czyli to jabłuszko musi być większe. Promień anionu będzie większy niż promień atomu. Kojarzymy zawsze na jabłuszkach najłatwiej. Więcej pestek musi być większe jabłko, mniej pestek, mniejsze jabłko. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Jeśli spodobał Wam się ten filmik, zasubskrybujcie proszę mój kanał.